Siema, pokażę Wam dzisiaj najszybszy sposób, jak złapać pająka. Najpierw musimy ocenić sytuację, gdzie pająk ma wyjście, ile tych wejść jest, wyjść. Także widzimy, mamy tutaj po prawej stronie jedno wyjście i tutaj mamy, zaraz Wam pokażę, tutaj mamy też drugie wyjście. Więc zrobimy tak. Tutaj mieszka Incei Gold. Kładziemy tutaj, czekajcie, odstawię delikatnie. O tak, poczekajcie. Kładziemy tutaj pojemnik i ruszamy po drugiej stronie. Prawdopodobieństwo jest takie, że w 90% tędy wleci nam pająk. O. No i dobra, próbujemy. Tylko wiecie co, w razie W ja sobie zamknę tą szybkę. O. Tak. Pająk jest w pudełku, w pojemniku. Tak jak mówiłem, udało nam się złapać. I teraz wystarczy tylko wieczko zamknąć. I mamy, proszę Państwa, Incei Gold. No już jest dosyć duża to jest samica. Ma jakieś, zaraz zmierzymy. Ma jakieś, już Wam mówię, tak na oko, 3,5 DC. Ma 3,5 DC. No i co? I robimy tak. Incei Gold idzie do tuby, a tutaj pakujemy Psalmopeus Cambridge.